Zamknij oczy. Skieruj uwagę do wnętrza, do serca, do siebie. Poczuj, jak z każdym oddechem wszystko wokół cichnie. Jak zewnętrzny świat staje się tylko tłem. A ty wracasz do domu, do siebie. Tam, gdzie bije serce. Tam, gdzie rodzi się spokój. Intuicja, prawda? Nie musisz nic robić. Nie musisz być nikim więcej niż jesteś. Wystarczy, że jesteś, że oddychasz, że jesteś blisko siebie. Poczuj wdzięczność za ten moment ciszy, za to, że możesz się zatrzymać, że masz odwagę zajrzeć w głąb siebie. Tam czeka siła, spokój i odpowiedzi, których szukasz. Zostań tam chwilę dłużej, w swoim wnętrzu, w swojej obecności, w swoim sercu.